Dobra.
Czekaj.
Witamy oraz zapraszamy do programu
Aman.
AMA's TV, w którym będziemy recenzować sobie grę pod tytułem Gears of War 2 w trybie Horda. Jak widzicie, ja jestem Fredusiek, jestem na górze. Gram jakże sławnym już Markusem. Poniekąd.
Drugim komentatorem jest Malabar, który gra na dole.
A za kamerą operuje Wojo.
Dobra, pięknie, kurna, to zasłaniają, to ja.
Jak widać, moi koledzy dostają trochę, bo są
Weź, pomóż, pomóż. Pomóż no, ej, o co
O, podnoszę.
tacy niezbyt doświadczeni, no i dlatego tak idzie im.
Tą grę to jakieś dziwne. Tu wyknę go i nara. Nie? O je. Ciśnę ciasno.
<laughs> Kolega potrzebuje pomocy.
Uuu. Weź tu. Nie, zdrali mnie.
Gdzie jesteś?
Cisnę, nie? Uuu. No dobra, jeszcze raz.
Jak widać, zbytnio nic nie widać. Gramy chyba na najtrudniejszym poziomie, o ile wiadomo.
Nie. No jeden poziom niżej.
To prawie na najtrudniejszym poziomie, ale niestety niektórzy nie mają wprawy.
Nie, dobra, ej, tak... Nie no, tak nie może być, nie, ej.
Weź zmień mapę, ja nie będę tu grał.
Teraz pokażemy wam menu.
Ludzie.
Pokażemy wam menu, jednak chcemy pokazać wam menu.
Loadingi.
Jak widzicie, Xbox jest.
Wszystkie loadingi, nie wiem jak tu się...
Mieliśmy menu pokazać.
No co, jest menu piękne.
Jakie menu?
<laughs> Gears.
Ale tam po co? Dobra, znów do bieżącej fali.
Dobra,
Dobra, ja tutaj kampię, ty patrz.
Zaczynamy od drugiej fali.
Ja tutaj.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
No, chodź, no tutaj jestem właśnie.
A.
I ty kamp tam, gdzie, po prawej. Po lewej, tu.
Tu, to ogarniam tam.
Jak widać, gracze naradzają się i to nawet bez mikrofonów.
Już nie wiem. Wiem o to. <laughs> Jak to headsety to są w tym, tam w PS-ie.
No i ty tutaj kampisz, nie?
No i gitara i tu już kampę. Idziemy pro. Tylko że jak mnie zabiją od twojej strony, to cię
O, ja już widzę. Tylko że po tym jest gówno.
Dobra, chwilę poczekamy. Nie wiem. Włączę sobie coś, przyjdziecie zjeść, bo... O! To już możecie wrócić.
Zaczynamy akcję. Jak widać, ten na górze Fredusiek próbuje coś tam ustrzelić, ale
No i gdzie mi tu gnoju? No, woja tutaj cicho, o, o.
z jego okiem zabójcy ciężko to idzie.
O, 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 żabka! Je. Muszę ci pomóc? Może ci pomogę. Uuu.
A z pompy gnoja.
Od razu na wstępie mówimy, że gra
<laughs> Nogę widać u mnie.
O, tu jest.
prezentuje nawet ładną oprawę graficzną. Niestety nie mamy telewizora z rozdzielczością HD, więc nie widać tak bardzo, ale
Nawet.
Nie narzekaj, wuju.
nie narzekamy, jak to mówi mój kolega.
Je.
Jak to widzieć, biegła teraz jakaś zmutowana żabka.
Ej, daj fragów nabić. Bo tu potem screeny pójdą na X-Fire przecież, no to ja.
Ej no.
Ej, no bo ja tu se fragi bijesz, ja tu siedzę i co?
No to tam pilnuj, bo wiesz.
Ja pójdę z tej, ja mam lepszy pomysł. Widzisz, z tej se pójdę.
Grę testujemy na Xboxie Premium z dyskiem 60-gigowym.
Uuu. Ej, chodź tu. O, ty gnoju, czy ja to wytnę. Ej, chodź tu, ty, on mnie w ogóle, ty, zabił mnie.
Jak widać, akcja się potoczyła. Został tylko Dedusiek.
Lol. Weź kill wpisz, słyszysz?
Powracając do tematu, grę będziemy testować na Xboxie, jak i na komputerze.
Uuu, już jest po tobie, ty.
Ale co do następnego odcinka, zdradzimy wam w następnym odcinku, co będzie.
Co po mnie?
<laughs> Słuchajcie, to weź kill wpisz, już jest po
O kurde.
Jak widać,
tobie, lol.
No ja.
porażka.
Niby dłużej gra kolega, ale słabo.
Baw się w 1999.
Jak widać, odblokowaliśmy coś jeszcze na Xboxie, no nie wiemy co.
Nic nie oblokowaliśmy.
O.
Baranie. Bojo.
Dobra. Coś trzeba skampić pro. Ostatnia horda, czy ten fala druga. O, tu żeśmy kampili, pięknie nam wychodziło.
Dobra, się tutaj skampię.
Nagrywałem to drugi raz, bo rzeczywiście źle wyszło.
Ponieważ przyszła Liza.
No ale...
<laughs>
<laughs> Jak to?
Jak widać, Malabar chodzi, a nie umie skampić jakoś.
No ja nie wiem, czy tu skampić, ale już mam pro. Tutaj to nie, bo mnie tu będą bić. Dobra, no jest gitara, ty tam wejście obstawisz, ja tu.
Żaba.
Weź nawet nie marnuj ammo.
Jak widać,
Gra bardzo
miejmy
Oho, idzie.
wciąga i się...
Tam od twojej.
jak widać, gra jest raczej dla widzów, znaczy dla...
O mocnych nerwach.
Uje, idzie.
Polecamy w nią grać tak znacznie wieczorem, bo dzień nie daje takiej samej atrakcji jak w nocy.
Ty, ja go... Ej, widziałeś? Ty dostał heada i...
Jakby co to krzycz.
Co mam krzyczeć?
No jak będę miał tam... Ej, on jeszcze żyje. No gin. Widziałeś jakiego skilla? <laughs> Z takim skillem to do domu.
Ej, proszę nie używajmy tekstów innych użytkowników YouTube'a, ponieważ jeszcze nas oskarżą o plagiat. A jak wiemy, ten użytkownik, który pierwszy raz użył tego tekstu, jest bardzo słaby.
Zeratul, pozdro dla niego.
Pozdrowienia dla Zeratula właśnie.
Pozdrawiamy go.
Oraz dla Soldiera. Chociaż ich nie znamy, <laughs> ale pozdrowienia.
On też.
O, chodź tu.
Lol.
Gdzie ty tam strzelasz, ty?
No bo tam nikogo nie ma.
Teraz uważam, że komentarz o grze jest zbędny, dlatego oglądajcie i słuchajcie dwóch komentatorów, którzy nie umieją grać.
Woja, chcesz zagrać?
Nie.
Dobra, graj, bo tu biją zaraz, zobacz, takie same skille mamy.
Ej, weź w ogóle troszeczkę takie nubustwo. <laughs>
No tu się nic nie dzieje w tej grze, nie wiem, po co w ogóle.
Lamimy troszeczkę, ale
Po co w ogóle tutaj recenzujemy, się nic nie dzieje, ty.
nasze zdolności wyjdą w praniu, więc...
No, normalnie drugie GTA, nic się nie dzieje, cały czas to samo. No, nawet nikt nie chce przyjść, bo się pochowali.
Boją się nas, no speniali.
Wychodzi, pan przyszedł.
Też bym się bał, te duśka, czy...
Spinają narty i do domu.
Boże, jakie tu nudy.
Dobra, ty, nie mam czasu. Gdzie tu się sprintem cisnęło?
A, przytrzymaj.
A, no i gitara. No, bo tutaj.
Coś nie wcelowałeś.
Ubiegł, no jest. Dobra.
Uważaj, strzela do ciebie, pa, pa.
<laughs>
Ej, no chodź tu, bo...
Uuu, je.
Idioto, od tej strony, gdzie uciekłeś, mnie biorą.
Dobra, ty. Nie płacz. Uuu! Ej, ej, ej. Ej, no bo mnie zabiją.
No tam ciebie.
Ej, wytnij tam, wytnij tam. Dobra, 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 już jest, już się sytuacja troszkę ogarnęła.
O kurde.
No też znowu.
Jak widać, idzie wielki kucharz z tasakiem.
Zobaczyliśmy, byście może poczuli te wibracje, no ale sorry.
Gdzie on jest?
Tam jest góra kampi. I dobra, patrz.
Jak widać, w grze też można rozwalić mury, no może nie tak na wysoką skalę jak w Battle Bad Company 2.
Battlefield.
Weź.
Ale nie jest to na najgorszym poziomie w tej grze.
Yeah.
Tak, to jest efekt tła.
Aha.
<laughs>
Tu jest godzinka. Jeszcze chwilę i kończymy, nie?
Uważaj tam, bo patrz.
Już jest spokojnie, ty zanim on tu wejdzie, to ja się jeszcze... O jest, dobra, zapraszam.
Ty.
Ty, to jestem ten ogarnięty taki ziom, on takie fajne wibracje są, jak on idzie.
To jest kucharz.
Takie ten, żeście może poczuli, nie?
To jest kuchcik.
Czemu się pogracie, no. Czuć, jak on idzie, on jest taki pro, nie? Takim bossem jeszcze w tej grze.
Jak słychać, jakiś z potworów chyba dopiero stał i ziemnął sobie na powitanie.
Yeah. Dobra, czekamy.
Idzie żaba.
Znowu nudy. No znowu ruszę w tango, nie? I znowu będę musiał się wracać. Dobra, to dla melanżu, nie? Ostatnie minuty i ciśniemy dzida. Yeah. Wytnę was tu. Skilla nabiję przynajmniej, nie?
Malabar, wchodzisz mi.
No, trudno, uciekaj. O, je, chodź tu.
Masz piłę, jakbyś nie widziała.
O, je, cię wytnę tu.
Ej, no idź staj, bo mnie tam...
Je. No przynajmniej skilla nabiłem. Ty, ammo mi się kończył, ja to...
To tam jest ammo chyba, wiesz?
No tam jest wysoko, już tam nie będę się lecił tego.
W przejściu jest chyba ammo.
Uuu. Gdzie tu? U.
Ty.
A, to jest inny kolega.
Headshot! Szmato.
Uuu, ej!
Co?
Kurde, ty. Mam mało ammo, a już ziomek ciśnie, nie? Dzida. Uuu, uuu, już jest po nas, jednym słowem, nie?
Tam żabka jest.
I pozdro, nie? Nie mam ammo.
To bierz mućkę. Tom.
O.
No, nawalaj.
On tam stoi? <laughs> O, żal.
Uważaj na tą żabkę.
Jeszcze żabka przecież jest, nie? Ona podchodzi, wybucha do, wiem, wiem.
To ona nie wybucha, ty kretyn jesteś.
A co za...
Te żabki nie wybuchają, malego.
No dobra, trudno.
Ale będzie wybuch.
Ej, ammo nie mam.
Co nie masz? Weź zmień broń.
Nie mam, do tej mam tylko ammo.
O, to idź tam.
Tam jest jeden. Ojej, zapraszam.
Proszę Państwa, kończymy i zapraszamy na kolejny odcinek naszego na razie no, bardzo fajnego serialu, w którym będziemy prezentować prawie najnowsze gry. Zapraszamy.
No, wpierdol.